Witajcie. Kiedy w królestwie zwierząt dzieje się coś złego, najczęściej winę za to ponoszą ludzie. Ale jeśli człowiekowi udaje się naprawić błąd swoich poprzedników, to wygląda to na prawdziwy cud. Tak właśnie stało się z bohaterem naszej opowieści, która wydarzyła się w pobliżu jednej z burzliwych rzek wschodniej Syberii. Zaraz wam o tym opowiemy. Pewnego wiosennego poranka mężczyzna poszedł na ryby. Wziął wędkę, ale nie miał spławika. Postanowił więc łowić na muchę w nadziei na złapanie pstrąga lub omula. Stanął na otwartym, niezadrzewionym brzegu rzeki. Zarzucił wędkę. Nie czekał długo. Wkrótce w wiaderku wędkarza pluskało już kilka pstrągów i potężny lipień. Podekscytowany wyciągał jedną rybę za drugą. Ciesząc się udanym połowem, mężczyzna nie zauważył, że od tyłu podkradł się do niego mały niedźwiedź. Po samym spojrzeniu zwierzęcia na ryby widać było, że mały był głodny. Widząc, że mężczyzna nie zwraca na niego uwagi, niedźwiedź głucho mruknął. Zaskoczony rybak odwrócił się i zobaczył misia podkradającego się do ryb. Wędkarz okazał współczucie i poczęstował misia lipieniem. Niedźwiadek wziął rybę i z radością począł ją zajadać. Po zjedzeniu połowy oddalił się z resztą ryby w zębach w pobliskie zarośla, a mężczyzna z poczuciem spełnionego obowiązku kontynuował połów. Wkrótce ryby przeniosły się na środek rzeki. Mężczyzna miał na sobie wodery, wszedł więc do wody. Pomysł okazał się dobry i mężczyzna w pół godziny złowił jeszcze trzy ryby. Wyobraźcie sobie jego zdziwienie, gdy nagle obok siebie zobaczył stojącego w wodzie niedźwiadka, tego samego, którego niedawno częstował rybą. Zwierzę spojrzało wędkarzowi w oczy i przeniosło wzrok na złowione ryby. Wędkarz wrócił na brzeg i dał mu jeszcze jedną. Miś wziął lipienia i znów wrócił do lasu. Mężczyzna, zaskoczony takim zachowaniem zwierzęcia, postanowił podążać za misiem, trzymając się w pewnej odległości. Maluch biegł leśną ścieżką, z trudem trzymając w zębach śliską zdobycz. Pięćdziesiąt metrów dalej zniknął w zaroślach. Zaciekawiony rybak ostrożnie rozchylił gałęzie, przeszedł przez krzaki i znalazł się na ukrytej przed wzrokiem ciekawskich polanie. Tam, w cieniu drzew, zobaczył leżącą na boku niedźwiedzicę, która ciężko oddychała i była ranna. Na trawie widać było zastygłe krople krwi. Rana była poważna. Niedźwiedź nie mógł samodzielnie się poruszać.
Teraz stało się jasne, dlaczego niedźwiadek zanosił ryby do lasu. Wędkarz, po tym co zobaczył, postanowił wrócić na brzeg po ryby i przynieść je rannej niedźwiedzicy. Nie zbliżając się do rannego drapieżnika, zostawił swój łup kilka metrów dalej. Tego dnia odpuścił już sobie łowienie. Zabrał wędkę i wrócił do domu. O spotkaniu w lesie poinformował okręgowy oddział łowiecki. Pomoc nadeszła na czas i niedźwiedzicę uratowano. Najprawdopodobniej zwierzę napotkało na swej drodze kłusowników. Wędkarz naprawił zły uczynek innych ludzi. Uratował dwa życia naraz, pokazując niedźwiedziowi, że nie wszyscy ludzie to okrutni mordercy, którym obca jest troska i współczucie. Na dzisiaj to wszystko. Jeśli spodobała się wam ta historia, udostępnijcie ten filmik znajomym, łapki w górę i subskrybujcie nasz kanał. Do zobaczenia wkrótce.